No, niech się odrdzewiają semaforki. Widzę, że tam też lubią kole tak jak ja. O, patrz, to ładnie podtrzyma. No, tu semaforki są praktycznie niepordzewiałe, tylko same obudowy były. No i no, ten się lepiej otwiera. No też nie, no, czyli akurat są 100% sprawne. Dopiero jak dostaną prądu, to się otworzą. Worków, tak zwane ramiona. Nie, tylko trzeba trochę wypielęgnować, usunąć tą resztki starej, nieoryginalnej farby i będzie git. Jest biały metal. No tu jeszcze było grubiej, to jeszcze pewnie chwilę musi się pomaczać. No już wylewam tą kolę. Już kola się napracowała. No, a tutaj mam wyłowione takie rzeczy. O. Kluczyk, który był całkowicie zardzewiały. Już jest praktycznie bez rdzy, trzeba byłoby go tylko lekko przeszlifować. No i tutaj semaforek, jeden z dwóch obudów. Trzeba ją troszeczkę jeszcze doszlifować. O, tutaj widać, są tylko wżery po rdzy, ale rdzy jako takiej praktycznie już nie ma. Jeszcze takie doczyszczenie małe. Później fertan, później podkład i czarny lakier. Chyba zrobimy go na matowo, będą ładnie wyglądać. No tak to wygląda, jak już tą śrubkę, żeby to jedno z drugim się trzymało. I później zapodkładować, pomalować.
To jest samochód. On to pokaż, jak to wyglądało.
No, to było mocowane tutaj na słupku, tak zwanym słupku A, a w stanie zmontowanym, no to wygląda to mniej więcej tak. Nie? Oczywiście czarne. No i o, nie chcę wyjść. Nie chcę zepsuć. O, ten lżej chodzi. Ciach i on w tym momencie się zapala. Później opada. Znowu do góry i się zapala. I będą niewątpliwie wielką ozdobą auta. No.
Wymagają jeszcze troszeczkę dopieszczenia, ale to już takie minimalne. To co było, a jest, to jest niebo a ziemia.
Czyli jechał sobie samochodzik i zamiast świateł
No takie coś. Tutaj ten
włączał przycisk i otwierał się taki semaforek.
tak się zapalał.
Pyk.
I mrugał, mrugał, mrugał.
I myślisz, że to było widoczne z tyłu?
No wtedy każdy wiedział, że to na to trzeba patrzeć. No teraz obojętnie czy to będzie działać, czy to nie będzie działać, to trzeba dać normalne kierunkowskazy, bo ludzie nie będą wiedzieli, o co chodzi. Po prostu. Się bajer. No tu jest fajny, bo dużo jest oryginalnej farby, niestety no jest na tyle dużo też tych ubytków, że nie ma sensu tego zachowywać i trzeba będzie po prostu też to lekko przeszlifować. No chyba nawet wyszpachlować tą rdzę i pomalować.
No, to ile czasu ci zajmuje przygotowanie tych semaforków, żeby one były jak fabrycznie nowe?
No co, no one się kilka dni w Coca-Coli i kwasku cytrynowym musiały pomoczyć. Teraz widać, że praktycznie cała rdza, wszystko odeszło, nie ma śladu. No tutaj była grubsza, no to rdza, no niestety porobiła wżery. No, jakby nie było, nie posiadając piaskarki i tak dalej, no to tak trzeba liczyć tydzień nawet na to, nie?